Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. KSW 65 dopiero przed nami, więc oczywiście skupiamy się teraz na tej gali, no ale warto też zwrócić uwagę na pojedynek Borysa Mańkowskiego z Marianem Ziółkowskim. Pojedynek, który pewnie będzie main eventem gali KSW 66, więc chyba po raz trzeci KSW decyduje się wyjść troszeczkę dalej, no i skupić się nie tylko na jednej gali, ale również na kolejnych. Przy 12 galach rocznie jest to wręcz wskazane. Już podczas gali KSW 20 ogłoszono galę KSW 21, ale i KSW 22, gdzie zapowiedziano debiut Pawła Nastuli, więc nie jest to coś nowego, a tak naprawdę powrót do formy, która no tak naprawdę nigdy nie powinna odejść w zapomnienie, no bo właśnie przy tych eventach powinno się te kolejne promować. Walka Borysa z Marianem to najciekawsza walka, jaka mogła teraz KSW się wydarzyć w wadze lekkiej, no z kilku powodów, pod względem sportowym, rankingowym. Jest to top zestawienie, nikt nie może tutaj zarzucić Borysowi, że na walkę o pas nie zapracował, ale to, że wywalczył sobie title shota, to jedno, natomiast dzięki tym walkom myślę, że ta jego wiara w swoje możliwości na pewno się troszeczkę odrodziła, podniosła. Widać, że Borys znów jest głodny zwycięstw, chce się wdrapać na szczyt i ponownie zostać mistrzem KSW. Sama ta forma fizyczna podpowiada nam, że jest dobrze, bo gdzieś przy tych walkach z Waso i Wrzoskiem no nie była najlepsza. Być może była to wina zbijania wagi, no bo wiadomo, że Borys musiał też do tej kategorii się przyzwyczaić. Może ciut mniejszy brak motywacji do tych treningów, no bo wiadomo, że 3 porażki z rzędu, strata pasa nie była czymś, co mogłoby tutaj Borysa ucieszyć, więc powolutku musiał z tego dołka wyjść. No i wydaje mi się, że to się udało. W 2011 roku też po takiej serii 4 porażek z rzędu wracał, na pewno też nie było łatwo, ale to wszystko sprawiło, że finalnie ten pas KSW zdobył. Więc Borys potrafi wracać i myślę, że no wraca do rozgrywki mistrzowskiej w najlepszym możliwym momencie. Dla kibiców będzie to atrakcyjny pojedynek. Dla samego Mariana Ziółkowskiego, który ostatnimi dwoma walkami pokazał, jak wielka jest w nim moc i siła, gdzie rozgromił Romana Szymańskiego i Maćka Kazieczkę.
no potrzebuje takiej walki, tak? Wcześniej postawił opór Gamerowi, być może gdyby się odpowiednio pod Gamera przygotował, to taki pojedynek by zwyciężył, ale tego już się prawdopodobnie nie dowiemy. Pokonał Szuliego, Szadzińskiego i już wtedy zaskakiwał, ale chyba te starcie z Gamerem dało mu więcej wiary w siebie i teraz rywali po prostu mieli, ale na pewno potrzeba Marianowi walki, która pokaże dobitnie wszystkim, że to on jest numerem 1, więc potrzeba starcia z mocną postacią tej kategorii, ale i postacią, która jest z KSW bardzo mocno kojarzona, a Mańkowski wraz z Mamedem i Materlą bardzo mocno wdarł się do świadomości kibica i pokonanie takiej postaci da Marianowi nie tylko więcej poklasku, rozpoznawalności, ale i będzie kolejnym mocnym wyzwaniem. Borys niedawno pokonał Normana Parka na zasadach bokserskich. Już podczas poprzedniej walki dobrze sobie w tej stójce radził, więc jedynie można powiedzieć, że szkoda, że ta walka nie odbyła się na KSW i w MMA. Natomiast walki z Wrzoskiem i Kornikiem były wystarczającym znakiem, że Borys jest po prostu już gotowy. Wiadomo, teraz dla obu zawodników poprzeczka idzie do góry, natomiast wydaje mi się, że obecnie to Marian Ziółkowski jest większym wyzwaniem dla Borysa, natomiast Mańkowski jest bezapelacyjnie wyżej w hierarchii od Szymańskiego czy Kazieczki, więc jest to na pewno półka też wyżej dla Mariana, tak? Jest to na pewno dla niego fajne zestawienie pod względem marketingowym, ale i sportowym, tak? Też jest to, myślę, bardzo fajny przeciwnik. Być może okaże się, że Marian zderzy się bardziej z tą legendą Mańkowskiego niż z jego umiejętnościami, no bo warunki fizyczne Mariana są bardzo imponujące, on potrafi je wykorzystywać, więc no może sprawić, że faktycznie tutaj Borys do powiedzenia za wiele nie będzie miał, ale jeśli Borys odzyskał głód walki, chce ten pas zdobyć, no to na pewno zapowiada nam się twarda walka, tak? Borys jest gwarancją no, twardego pojedynku, jeśli tutaj ta kondycja nie zawiedzie, no to już w tych walkach z Soldiczem pokazał, że potrafi wytrzymać wiele mocnych ciosów. Też dopóki miał właśnie te kondycje, to robił z Normanem Parkiem co chciał i co najważniejsze, no wchodząc do walki z Mamedem nie unikał walki, a wręcz sam szedł do przodu, tak? Więc to wszystko sprawia, że Marian na pewno nie będzie miał tutaj łatwego przeciwnika, będzie to godny rywal, godny walki o pas, bo tak na dobrą sprawę Borys bardzo dobrze zna smak mistrzostwa, zna też smak straty tego trofeum.
Zakosztował również super fightu i mimo że panowie mają podobną ilość walk, to wydaje mi się, że Borys doświadczył więcej i o ile Borys raz na jakiś czas wpadnie do takiego dołka, w którym troszeczkę musi pobyć, tak Marian bardzo często miał te przystanki, bardzo często te mistrzowskie tytuły, ciekawe zwycięstwa, no potrafiły mu odjechać sprzed nosa, no i wydaje mi się, że te sytuacje stworzyły ich na troszeczkę innych zawodników. Pytanie, co w ich wspólnej walce będzie się bardziej liczyć, czy ta pokora, skromność Mariana, czy ta wiara w swoje możliwości i ta nieustępliwość w dążeniu do swojego celu w przypadku Borysa, który no tych serii porażek też mógł na przykład nie wytrzymać, zwątpić i zawiesić rękawice, a jednak mimo że każdy ostatnio go spisywał na straty, to wrócił, wygrał kilka mocnych walk, ale co najważniejsze, no wraca do walki mistrzowskiej, tak? Ja sam troszeczkę wątpiłem i myślałem, że być może już o pas walczyć nie będzie, ale jednak no do tej walki o pas przystępuje, więc to mnie bardzo cieszy i naprawdę wielkie brawo za to dla Borysa, że potrafi z tych kolan się podnieść. Pewnie już zauważyliście, że ja bardzo lubię oglądać zawodników, którzy już coś przeszli, którzy potrafią podnieść się i wrócić silniejsi. I co najważniejsze, no lubię, kiedy w danym zawodniku widać człowieka, a nie maszynę, która wyśrubowała rekord 20-0, a jeśli tak się zastanowić, no to do takiego highlightu nie byłoby co wstawić, tak? Więc nawet tych emocjonujących walk połowy tego nie zrobili, co ci zawodnicy, którzy przeplatają te porażki z wygranymi, dlatego zderzenie tych podobnych rekordów, tych historii jest dla mnie mega ciekawe, a jeśli dodamy ich sportowe umiejętności, no to jest to zestawienie, które mówi samo za siebie. Dla mnie faworytem na pewno jest Marian z kilku względów. Pierwsze to zasięg, mocna stójka, no i ogromne gabaryty. Borys szedł do kategorii lekkiej, aby nie walczyć w półśredniej z takimi bykami jak Soldic, ale wydaje mi się, że Marian czy Mansur Barnawi to postacie, które skutecznie i od tej kategorii mogą odstraszać rywali, więc łatwiej mieć Borys nie będzie. Pod względem zapasów Marian najgorszy nie jest, z walki na walkę radzi sobie coraz lepiej, ale na pewno skuteczniejszy jest, jeśli chodzi o poddania. Na 23 wygrane aż 19 razy kończył rywali przed czasem, z czego aż 13 razy poddaniami. Borys jednak częściej wygrywa decyzjami, te zwycięstwa przed czasem przychodzą mu dużo trudniej, ale też nie jest to coś niemożliwego, bo wyższego Bena Lagmana znokautował, no czy poddał też wyższego Dawida Zawadę, więc na pewno stać go na każde skończenie, nawet na tle wyższego zawodnika.
Ale myślę, że to jest gdzieś wina takiej precyzji, tak? Gdzieś gdyby bardziej nad takimi detalami popracował, to wszystko udałoby się osiągnąć. Natomiast w przypadku Mariana czasami dostrzegam taki brak pewności siebie, wręcz hamuje się w tych pojedynkach, a jeśli pozwoli sobie na więcej, jeśli się rozkręci, no to efekt widzieliśmy w dwóch ostatnich walkach. Dlatego ten, kto narzuci swoją grę, pewnie ten pojedynek wygra, bo tutaj też nie ma co mówić, że jeśli ktoś jest wyższy, to ma 100% szans na zwycięstwo, bo Mateusz Rębecki pokazał w niejednej swojej walce, szczególnie tej walce z Marianem, że tak naprawdę ten niższy wzrost jest atutem, mniejszy cel trudniej trafić, no i wygrał przed czasem, więc Borys może to powtórzyć. Te 3-4 lata temu śmiało można było stawiać na Mańkowskiego, teraz nawet jeśli Borys jest w najlepszej możliwej formie, no to Marian wydaje się być zawodnikiem, który przebija głową sufit swoich możliwości, więc nie można nikogo tutaj spisywać na porażkę, bo jest to strasznie wyrównane i mocne zestawienie, dlatego zobaczenie tego starcia będzie niezwykłą przyjemnością. A co wy myślicie o tym starciu? Czy na niego czekacie? Czy może mieliście inną wizję pojedynku o pas w kategorii lekkiej? Komentarze jak zwykle do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i standardowo zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!